Witam. Niedziela rano. Czekamy na jakieś powroty. Na razie nic się nie dzieje. Żywołapka jest założona i zobaczymy co. Ale była wcześniej rano założona żywołapka, ale nic się nie stało. Tak przymrożony dach jest, ale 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 nic mi pewnie już nic się nie stanie, no bo dałem czerwonego gołębia na biały dach, ale ten gołąb już w sumie przyzwyczajony do tego, to się nawet nic nie rusza. Trzeba kury wypuścić. Zobaczymy, co one tutaj. Opa. Bo one też czekają już. Opa. Kurki wychodzą na wybieg z jednej strony. Już jedzenie mają przygotowane. I tutaj jeszcze z drugiej strony wypuścimy. I teraz wszystkie kury są już razem, nie są oddzielone. Kurki ładne. Teraz już taki nowy zbiór z kukurydzy jest. Już wysuszona kukurydza nowa. I jak przedtem nie jadły kukurydzy, to teraz fajnie jedzą. Nawet indyki ładnie jedzą już kukurydzę, nawet wybierają kukurydzę. Mają taką mieszankę zrobioną, <clears throat> pszenica, kukurydza, jęczmień i trochę owsa jest dodawane. I takie te, no i nawet takie bardzo głodne, nawet bardzo głodne nie są. Będziemy jeszcze chwilę czekać na te gołębie. Zobaczymy, czy, czy coś tam doleci. Tutaj mamy kurki takie z czubatki staropolskiej kogucika. Bardzo ładny kogut. Tutaj mamy kurkę z Maransa. Dominanty trójbarwne. Maransy tutaj. A reszta już wyszła tam. Jest Legenfeldów dość sporo. To są wszystkie kurki, które wykluły się u mnie, no i już tak ładnie się wybarwiły. Urosły duże już są. <clears throat> Wczoraj miały sprzątane, a dziś będą miały sprzątane gołębie, bo już wczoraj przez te zawirowania wszystkie nie było już czasu im posprzątać. Jeden gołąb się znalazł. Taki pan napisał do mnie i później do niego podjadę. Eee, a, a resztę będziemy czekać. Dziś pogoda bez wiatru, no to jest większa szansa, że coś doleci, bo no bo bez wiatrzyku to jest łatwiej im dolecieć. Bo jak było tak wczoraj było wiało do samego wieczora, no a poza tym no najgorsze, najgorsze to jest to, że te gołębie jak są na łyżce, no to już im ciężko jest. Wczoraj nie jadły, no jeszcze powiedzmy, że jeszcze jak wczoraj nie jadły, to jeszcze tam pal sześć, że o jak te kurki jak szybko.
A wczoraj nie jadły, no ale to już dziś był przymrozek, jak przespały na, na zewnątrz, no to tak, raz, że jastrząb, dwa, dwa, no jak zależy jak daleko odleciały. Jak daleko nie odleciały, jak się odwróciły w miarę, bo jak widziałem, jak wtedy jak uderzył sokół, to te gołębie się odwróciły <clears throat> do wiatru, raczej z, z kierunkiem wiatru poleciały i zanim <clears throat> zaczęły hamować, to już były daleko. Już były daleko, raz, że daleko, raz i wysoko. No i wtedy już się zaczęły kłopoty. Jak uciekały przed tym jastrzębiem, no to odwróciły się do wiatru, no i, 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 i szły już z wiatrem. A indyki to le lepiej latają niż niektóre w Lublinie gołębie. Śmieszne te indyki są takie pocieszne są. One są takie pociechy. Tutaj jeden taki, on przyspał na tego kuleje, spał na, na dachu, no i próbowałem go zrzucić, żeby poszły do, do tego, no i, i nie wiem, czy zahaczył gdzieś tam nogą, czy coś się stało, no bo kuleje, ale już coraz lepiej chodzi, także, że już mu się poprawia. Reszta tutaj, tutaj mamy kurki, a tutaj mamy kogutka z legbarów. Co się stało? I takie moje gospodarstwo, tamte reszta gołębi, będziemy czekać na nie, jak strasznie lubią te indyki ziemię. Jak były tam w, w paczkach, tam gdzie były wcześniej jarzyny. O, cóż tu się stało? Wcześniej jarzyny, no to taką pokopaną, świeżą ziemię to strasznie lubią jeść. Zaraz będą mieć gołębie wymieniane gryty. No i dostaną, dostaną je. Tutaj taki kogutek trójbarwny. Bardzo ładne, już takie duże, ładne urosły. W ogóle wszystkie są takie albo trójbarwne, albo e, Lagenfeldy, te biało-czarne, te jak tamte tutaj kurki. Zobaczymy, co, co się podzieje. Będziemy chwilkę czekać na, na gołębie. Później przyjadę się do tego pana, który e, ma jednego, ale to jest czarny mroziaty. Powiedzmy, że ten gołąb można by się bez niego obejść. To jest taki kogucik na takim różyczkowym grzebieniu z zagrodówki. Bardzo ładny kogucik. Jak na, na tego jest takie, już teraz się upierzają, wybarwiają się, tak ładne gołębie, yy, ładne te kurki są. Ja już myślę o, mówię o kurach, a myślę o gołębiach. Noc była ciężka, jak mi giną gołębie, to, to nie mogę do, doczekać rana, no i, i czekam. No nieraz, nieraz gołębie, w, jak w lecie zginęły, no to już nieraz były o szóstej, o, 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 po szóstej nieraz były, do dziesiątej maksymalnie. A teraz zima, znaczy jest zima, jesień, No to może być różnie. I, z, i przede wszystkim nie wiadomo, jak te daleko gołębie odleciały. Bo to nieprawdą jest, że, że ktoś, że ma gołąb, y, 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 to nie jest pocztowy gołąb. On nie, nie jest mądry, raczej taką jakąś mądrość ma, ale to nie jest taka. To jest upa- u tych gołębi jest bardziej, bardziej upartość. Jak, jak yy, nie opadnie zbyt daleko, no to przylecą, przylatują te gołębie. I wystarczy, że opadnie ten gołąb, już nie ma, no nie ma takiej możliwości, żeby przyleciał. I to yy, nieraz te gołębie wychodzą do góry i chodzą. I aż w końcu trafi. To tylko też jest nieraz kwestia przypadku. To nie jest mądrością, to jest upartość bardziej w tych gołębiach niż mądrość. Mądrość na pewno tam jakieś zmiany i chęci, chęci takiej do, do powrotu, takie jaka upartość, takie przywiązanie do gołębnika to bardziej to niż ta jego o, mądrość, bo o, tak jak mówię, to nie jest gołąb pocztowy. On zmysł takiego, to jest gołąb stójkowy, on musi mieć punkt odniesienia na, na, na ziemi, no i e, wracają tylko te gołębie, które chcą wrócić, takie, takie uparte są, nie chcą, jak już opadnie, niektóre gołębie to są tak, zachowują się, opadną w miejscu i, i już, już z tego miejsca się nie ruszy. A te gołębie, które, które szukają, no to <clears throat> latają, latają, aż w końcu coś tam im się skojarzy i, e, i dolecą. No nieraz widziałem, że gołąb leciał, no i, i leci i nagle zatrzymuje się w powietrzu i, i kojarzy i opada wtedy. Ale to bardzo nieraz są bardzo wysoko gołębie i to im się zamazuje to wszystko. Także e, z tą mądrością to tak bym ostrożnie tylko. Upartość, przywiązanie do gołębnika tak, ale mądrość to, to jak mówię, to nie jest pocztowy, to nie jest gołąb. E, tylko tak jak jest ta pogoda, tak jak teraz, to ten gołąb jak już się podbije do góry, no to, e, to są gołębie wolne, im potrzebuje bardzo dużo czasu, żeby dolecieć. E, gołąb pocztowy czy inny gołąb tą szybkością, tą e, innym układem skrzydła nadrabia tym, że może przelecieć dużo więcej, dużo szybciej e, i, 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 i dłużej, dłużej dalej latają e, w odległości od, od, od swojego gołębnika. A te gołębie stójkowe, no to powiedzmy, że się tam troszeczkę cofną w prawo, w lewo, do tyłu, do przodu i w zależności jaki kierunek wiatru jest. I tyle tego wszystkiego widzą. Oni mają punkt orientacyjny na ziemi i tyle. E, wracają powiedzmy z takich krótkich odległości, reszta tych gołębi to praktycznie zostaje na ziemi, a poza tym z, teraz jest zepchło na, na wschód, tam jest dużo, dużo niżej. Tych ludzi, którzy byli u mnie, no to wiedzą, że tam jest dużo niżej. I stamtąd praktycznie gołąb nic nie widzi, musi wyjść bardzo wysoko, no i żeby, żeby móc zobaczyć, w którą stronę ma się tego. Nieraz widziałem, jak gołębie przelatują bokiem, już jest nie, tego, no i one już wiedzą, że kierunek mają dobry obrać, ale nie wiedzą już e, dokładnie. Nieraz przestrzeli, przestrzeli taki gołąb. Zapraszam na kolejne filmy, zapraszam na e, gołęb, film z gołębiami mikołajewskimi. Do zobaczenia.